Drugi stream naszego pięknego sobotniego dnia miał tylko jedno duże wyzwanie. Gotowanie. Uczestnicy zostali podzieleni w pary. Nexos, który poprzedniego dnia na licytacji wygrał przewagę w tym challenge'u, miał możliwość wyboru swojego wspólnika i zdecydował się na Bonkola. Zadanie było proste. Macie godzinę na ugotowanie dania, które będzie oceniane zarówno za smak, jak i prezentację. Twist w tym zadaniu polegał na tym, że każdy z zespołów miał maksymalnie pięć składników, z których mógł swoje danie stworzyć. Przyprawy i najwyraźniej wino nie wliczały się do limitu składników. Oba zespoły miały ten sam zestaw do gotowania, a jeśli chcieli użyć czegoś więcej, musieli marnować cenny czas, by znaleźć rzeczy im potrzebne. Zobaczcie, jak im poszło. trzy, dwa, jeden, gotowe!
Rura! Idzie! Proszę Państwa, ja tylko powiem tak, że ja już tu zostaję, ponieważ e, mam <laughs> wyłączone mikroporty, jakbyście, szkoda, że tam nie widzicie, ale oni już w tym momencie się biją e, o te rzeczy.
O, większy garnek.
Słuchaj.
Jeszcze raz, chłopy, co to robicie?
Dobra.
Co się dzieje? Opiszcie mi to.
Boloneza, panie Magnusie, tradycyjne danie kuchni śląsko-italsko-polskiej.
Bolognezy. Tak? Sosnowieckiej.
Właśnie, powiedzcie ogólnie coś więcej o tym daniu, no.
Przyrządzane jest pyszne, przyrządzam je bardzo często. Jest to stary włoski przepis od pewnego starego Włocha z
Okej.
Ślązaka we Włoszech.
YouTube'a.
Dobra, proszę Państwa, witam wszystkich bardzo serdecznie. My tutaj będziemy dzisiaj atakować wasze kubki smakowe i oczywiście nostalgię klasyką gatunku prosto ze zwykłego P R L-owskiego podwórka. Proszę Państwa, dzisiaj będą kotlety mielone z mizerią, z ziemniakami. Wszystko to będzie popruszone koperkiem świeżym.
O!
Ohoho, ale...
Będzie, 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 będzie. Czemu bułka, czemu bułkę bierzesz?
Danie staropolskie. Czego chcesz? Co, co chcesz?
Co?
Idź. Poszedł.
No i teraz y, generalnie my y, chcieliśmy dzisiaj, mamy tak, mięso mielone z y, łopatki wieprzowej
I y, mięsko wołowe również.
i wołowe, ponieważ ty chciałeś, żeby był taki miks.
No i co tu, co tu Kamil możesz powiedzieć? O, tu już za chwilę nie podnoszę, żeby się nie wytraciła temperatura.
Uu, już tak od krawędzi coś tam buksuje.
Tu już, już, już. Jak się to mówi, prawda, w języku śląskim? Bulko. Państwa klasyczną polską rzeszowską bolonezę.
Tu są jaja! Nie, gdzie są jaja?
Gdzie jest sos? Po co nam ta śmietana?
Kto mi coś tutaj podstawił złego?
Co jest?
Co wy robicie w ogóle?
Czosnek?
Czosnek, suszone pomidory z ziołami i omega oregano.
Fantastycznie. Bella, fan, mm, fantastico. Wow.
Pie...
Dobra, teraz tutaj pieprzymy naszego kurde.
Mów. Dobrze, dobrze, ruszam. Znaczy ruszam?
Tak, dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze. Doping.
Słuchajcie,
Kurde.
My w tym momencie przygotowujemy sobie właśnie ogóreczki.
Oczywiście to jest zwykły europejski, polski nawet, można powiedzieć, ogórek.
Jest dobre, jest dobre mięso i dobry makaron.
Penne. Durum.
Sos
Trzeba będzie doprawić.
trzeba będzie fajnie doprawić. Kamil, cały?
No jasne, przy co nie zjemy?
Dobra, nie ma się co szczypać.
Wszystko jest gotowe. Jedynie co, nie kroimy ogórka, bo ogórek osolony zwłaszcza i pokrojony będzie puszczał.
Jeszcze trochę jest. O, tak jak ślimak, którego się...
On będzie puszczał. Tak.
Yy, także proszę Państwa, zadacie na pewno pytanie, czy wino nie zepsuło się od ostatniego razu, kiedy próbowaliśmy je. Także już dokonuję testu wina wyprodukowanego przez Magnusa, wino z granatu, które też będzie nieodłączną, immanentną częścią tego dania.
Ej, zmniejszyłem się, że ja już mam taką ochotę na to, że w dupie to mam jak to będzie wyglądać, ważne, że to zjem.
Dobrze. Kamil, ty masz plebejskie podejście, to będzie idealne.
A kto powiedział, że to zje?
Dajemy tego, ale nie tak, wiesz, jak mega, tylko po takie parę tych, podlewamy tym i żeby się zredukowało i potem na końcu wrzucamy makaron, mieszamy.
Ale powiedz mi... Troszkę soli. Nie?
Nie. Eee, gdzieś ta ostra, ta, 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 to jest to?
No nie, to jest ostra.
Nie. Słodka?
Nam zabrali chyba płatki chili.
To leć po nią i leć po te płatki chili jeszcze.
Najechane pod przykrywką zrobione w
Idą. Zamykamy. Dobra. O, nie patrz! Idź. Dobra, zostało dwadzieścia minut do samego końca.
Bella Fantastica, wow!
Teraz jest grana bardzo niebezpieczna operacja. Kamil odcedza makaron.
No patrz.
Odcedziłeś.
No odcedzam.
Nie zrobiłeś sobie krzywdy.
Jeszcze nie.
Pszczoła wpadła, pszczoła wpadła.
Pszczoła wpadła!
Dobrze, nasz dron, dron zaatakował.
Mmm, przeca.
Dodane jako dodatek.
No.
Żeby było y, dla, prawda, kontentu, to ja pokażę jeszcze, co przed chwilą zrobiłem. Tak tutaj symbolicznie, prawda, o, tu symbolicznie, o tak i symbolicznie, prawda, o.
O tak.
Mm. Mhm. Cebulka lekko już zeszklona. Z mięska musi, prawda, odparować woda, musi odparować wino.
Ty. Ale to jest wino w ogóle z granata.
Wino z granata.
A to dobre do bolonezy?
No spróbuj sobie. Bardzo dobre.
Ja już w tym momencie kończymy tak naprawdę powoli, bo mizerię składamy. Ja pieprzę tą mizerię. Do mizerii. Tak, tu już uff, mielone. Tu jeszcze do tego mamy co? Koperek.
Ja muszę zobaczyć, czy one są się...
Ja trochę koperku tutaj dodam do tej mizerii.
Piękne.
I troszkę dodamy też szczypiorku. Tak dziwnie, ale, ale to będzie taki miks.
Za dużo szczypiorku dałeś.
Dobrze jest, okej.
Za dużo dałeś.
Dobrze, oni mają pszczołę, stary, to jest handicap.
Dawid.
Czekaj, ja muszę zobaczyć, bo może ty masz spaczone te. O, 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 o.
Tego mamy co? Koperek. Zobaczymy. Ja je w dupce najwyżej się nie zdąży go wyciągnąć, bo jednak czas to czas to zostało. Chyba zostało nam dziewięć czy osiem minut.
Nasze dania, czy wasze dania, które przygotowywaliście przez ostatnią godzinę, będzie oceniał, jak wiecie, mój e, długowłosy znajomy z harcerstwa Maciek.
Brawo!
Jak widzimy, mamy tutaj danie niby typowo włoskie, ale jednak anturaż, prawda? Element śląski jest w postaci mnie, bo ja jestem Ślązakiem.
A, to jest element śląski.
E, tak, i ty rękami Ślązaka było to i Zagłębiaka wykonane.
Prezencja dania w postaci wypowiedzi dwóch kucharzy. Jeśli chodzi o sos, no muszę przyznać, tradycyjne polskie kulineo daje sobie znać.
Chciałem powiedzieć, że to nie jest tylko danie, ale to jest taka kapsuła nostalgii.
Ja chcę tylko powiedzieć, że jak na Śląsku w niedzielę ktoś poda roladę, kluski i modrą kapustę polane sosem, to jest tak, jakbyście go wzięli do rodziny. Także myślę, że coś takiego podane to jest też jak takie okazanie trochę serca na talerzu.
Ja muszę panowie przyznać, że nostalgia sto procent.
Tak.
Jestem oczarowany. Jeśli chodzi o, o mnie, to muszę powiedzieć, że to są troszeczkę dwa różne światy, bo tam jest włosko-śląska boloneza, przypominająca mi trochę czasy studenckie. Trzeba było po prostu coś zjeść. E, ale też jest w tym sentyment i taka nostalgia do młodości. Natomiast tutaj to jest jak rodzinny obiad w domu w niedzielę, zaraz po gotowaniu Roberta Makłowicza. E, koperek, który też bardzo lubię. Mizeria, no to jest taka po prostu klasyka. E, jeśli chodzi o smak, e, powiedziałbym, że jest porównywalnie, ponieważ to są różne dania. Natomiast wizualnie, muszę przyznać panowie, to się prezentuje świetnie.
Dwa punkty, po jeden punkt za smak i za wygląd dla drużyny Nexos Bonkol. Jeden punkt za smak dla drużyny Nexos. Chodźcie, pokażcie.
No przecież ogórki mają nasze, ej!
Kurde, gnoju!
No co za gość!